Siema, siema, witam w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek zaczynamy bike checkiem mojej freeridówki. Być może część z Was już widziała freeridówę na Instagramie, bo wrzucałem, ale no przejdźmy do rzeczy. Z seryjnego Jekylla niewiele zostało. Po kolei, frameset, tak jak mówię, został, cały czas rama Cannondale Jekyll w rozmiarze M, damper Foxa też cały czas jest zamontowany. Jeżeli chodzi o amortyzację, od czterech lat marzyła mi się dubeltuwa, czyli amortyzator dwupółkowy na przodzie. E, powtarzałem w poprzednim sezonie często, że muszę mieć bombera, muszę mieć bombera. No i jak przyszedł duży rower Super Enduro, no to mówię, montuję bombera pięćdziesiąt osiem. Zamontowałem też koła dwadzieścia siedem i pół na przód i na tył. Seryjnie ten rower wychodzi z kołami dwadzieścia dziewięć z przodu, jak i z tyłu. Także odpowiadając już na niektóre pytania, tak, suport jest niżej. Prawdopodobnie jakbym chciał teraz nim się ścigać w D H, no to suport byłby już za nisko i bym mógł zahaczać o korzenie. Nie jeżdżę D H, nie ścigam się i mam też dużo ciśnienia w zawieszeniu, także on, ten rower też tak nie siedzi. Konkretnie o kołach. Yy, obręcze Reverse Black One, a piasty to Kozery. Działają proste. To ma działać, więc nie ma tam sześciuset punktów zaczepu, ma chyba sto dwadzieścia, ale po prostu jeździ. Kolejna rzecz to jest napęd downhillowy, zamontowany G X D H siedmiorzędowy, co prawda bez manetki, bo zębatka z przodu jest na tyle mała, że jeździłem praktycznie tylko na dwóch ostatnich zębatkach, więc zdjąłem manetkę i została po prostu przerzutka ustawiona na przedostatni. Tak, na przedostatni bieg, tam jest chyba trzynaście zębów. Co tu mamy dalej? Korba. Korba jest seryjna. Dorka trzyma się, więc spoko. Kokpit trochę się zmienił. Gripy Lita testuję, te szerszej średnicy. Na razie jest spoko, no i kolorystycznie pasują do ramy. Hamulce zmieniłem na kody R S C, bo lubię kody R S C. W sumie to mówiłem na odcinku z Joyride'u, ale tak jak już robię cały bike check, to, to, to powtarzam to jeszcze raz, że po prostu lubię je i dlatego je zamontowałem. No i co? Chyba mamy cały rower. Jesteśmy w bike parku Koprivna, także zobaczcie, jak rower śmiga. Dzisiaj rano też montowałem oponę na tył, bo tak jak w poprzednim odcinku mówiłem, poprzednia miała już zbyt duże bicie, także zamontowałem nową. Działa, jeździ, można śmigać.
Jest duży drop. Powiem wam, że ostatni rok czy dwa omijałem te większe dropy i mówię, eee, muszę mieć większy rower. Teraz mam większy rower i tak się czaiłem, ale w końcu jest. Jest i on, duży drop. Bo hopki są fajne, nie? A, a dropy to tak mówię, po co to skakać? A. Yep. To go. Yep. Leciał za mną ziomal, to trochę mnie zmotywował, żebym nie hamował. Fajne są te hopki. Naprawdę mi się to podoba. Dobra. Let's go. I co?
Jest łatwy.
Dobra, poza trasą tą czerwoną, którą można by jeździć cały dzień, to jest też tutaj nowa trasa, taka downhillowa. No i zapraszam na sprawdzenie trasy. Łoch, idealnie przy...
Dobra, ale na takich kamieniach to chyba lepiej nie hamować, bo, bo czuję, że przeszkadzam rowerowi. Ua! Z downhillowej trasy dojechaliśmy na Babyzilla, no i chyba stąd można dwie korby dać i polecieć kicker. Au! Trochę za daleko nawet, więc chyba mniej niż dwie korby. Muszę jakoś szybciej pojechać. Już któryś raz próbuję, ale chcę cały czas ten rower mieć trochę przód bardziej niżej, no żeby to ładnie po prostu było. Uwaga duża! Uwaga duża! Okej.
A prawie w wybicie nie trafiłem. Au, moje kolano. Znowu to kolano. O co mu chodzi? O kurczaki pieczone!